Już osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku starosta powiatowy Albrecht wydał pierwsze zarządzenie dotyczące ludności żydowskiej miasta Końskie o następującej treści. Dotychczasowy majątek żydowskich mieszkańców miasta Końskie będzie zarządzany przeze mnie. Wskutek tego jego możliwość utworzenia zamkniętej kolonii żydowskiej na terenie miasta, w której żydowskie społeczeństwo ma obowiązek żyć i pracować, mając własną administrację, ale pod moim nadzorem. Zastrzegam sobie również ten majątek żydowski wykorzystać do innych celów. Dla zabezpieczenia żydowskiej części majątku powołuję dotychczasowych właścicieli jako powierników przejętego przeze mnie majątku. Ich zadaniem jest ochrona przed jego zniszczeniem. Informuję również, że powierzony Żydom majątek może zostać odebrany, a nawet zniszczony. Dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku żołnierz niemiecki na kartce pocztowej z Końskich wysłanej do Niemiec tak referował swojemu cywilnemu przełożonemu. Szanowny panie nadburmistrzu, jako urzędnik stojącej pod pańską pieczą Miejskiej Kasy Oszczędności pozwalam sobie przesłać pozdrowienia z Polski. Końskie liczy dwanaście tysięcy mieszkańców, z tego osiem tysięcy hołoty żydowskiej. Tutaj już musi Żyd kilofem i łopatą pracować. Do tego te twarze. Jeszcze raz pozdrawiam i mocny Sieg Heil za naszego wodza.